Mikroprocesory – niewielkie, ale niezwykle zaawansowane układy scalone, które są podstawą nowoczesnych technologii. Są obecne w każdym urządzeniu, które nas otacza. Od smartfonów, przez komputery, po systemy wojskowe. To właśnie one przetwarzają dane, napędzają innowacje i stanowią fundament współczesnego świata cyfrowego. Ale mikrochipy to coś więcej niż technologia. W dzisiejszych czasach stają się one kluczowym elementem globalnej polityki, a dostęp do nich oznacza władzę i kontrolę nad przyszłością. Kto ma przewagę w ich produkcji, ten ma przewagę w skali globalnej. To właśnie dlatego rywalizacja o dominację nad rynkiem półprzewodników stała się jedną z najważniejszych kwestii w relacjach między największymi potęgami świata, Stanami Zjednoczonymi i Chinami. Jak mikrochipy stały się symbolem władzy i geopolitycznej rywalizacji? Cofnijmy się do wydarzeń z dwa tysiące dwunastego roku. W dwa tysiące dwunastym roku Zongchang Yu, inżynier pracujący w firmie A S M L, holenderskim gigancie technologicznym, który jest jedynym na świecie producentem maszyn do wytwarzania najnowocześniejszych mikrochipów, podjął decyzję, która wywołała nie tylko zaskoczenie, ale i globalne konsekwencje. Opuścił A S M L i założył dwie nowe firmy. Jedną w Stanach Zjednoczonych, a drugą w Chinach. Na pierwszy rzut oka była to decyzja biznesowa, typowy krok do przodu w karierze przedsiębiorcy. Jednak szybko pojawiły się oskarżenia, które zmieniły ten obraz. Prawnicy z A S M L i U S A zaczęli podejrzewać, że Yu nie działał sam. Twierdzono, że rekrutował byłych inżynierów z firmy, którzy mieli wykradać ściśle tajne informacje o technologii produkcji mikrochipów. Co więcej, istniały podejrzenia, że za całym procesem stało coś większego. Chiński rząd, który miał wspierać ten proceder. To nie była zwykła sprawa o naruszenie własności intelektualnej, lecz fragment większego planu Chin mającego na celu stworzenie własnego łańcucha produkcji, uniezależnionego od zagranicznych dostawców. To wydarzenie było jednym z pierwszych sygnałów, że walka o dominację nad rynkiem półprzewodników właśnie nabierała tempa. Aby zrozumieć, dlaczego mikrochipy są tak kluczowe, musimy cofnąć się do lat pięćdziesiątych. To wtedy amerykańscy inżynierowie stworzyli pierwszy mikroprocesor, mały kawałek krzemu z czterema tranzystorami. Tranzystory to serce każdego mikrochipa, a im ich więcej, tym potężniejszy jest układ. Dziesięć lat później najnowszy mikroprocesor posiadał już szesnaście tranzystorów. Wkrótce te układy zaczęły się rozwijać w niesamowitym tempie.
W sześćdziesiątym piątym roku Gordon Moore, współzałożyciel Intela, przewidział, że moc obliczeniowa mikrochipów będzie podwajać się co dwa lata. I do dzisiaj ten trend, znany jako prawo Moore'a, pozostaje w dużej mierze aktualny. Początkowo amerykańskie firmy półprzewodnikowe miały jednego głównego klienta – rząd Stanów Zjednoczonych. Chipy były kluczowe dla wojskowych projektów, jak komputery w rakietach czy programy NASA. Kiedy amerykańskie firmy zauważyły potencjał komercyjny, zaczęły produkować mikrochipy na masową skalę do zastosowań cywilnych. To otworzyło nową erę w elektronice użytkowej, rewolucjonizując sposób, w jaki komunikujemy się, pracujemy i żyjemy na co dzień. Na początku istnienia branży mikroprocesorów amerykańskie firmy technologiczne kontrolowały cały łańcuch dostaw. Projektowały, produkowały i montowały mikrochipy bezpośrednio w Stanach Zjednoczonych. Cały proces odbywał się wewnętrznie, co zapewniało pełną kontrolę. Wzrost popytu oznaczał, że produkcja musiała stać się bardziej masowa i znacznie tańsza. Kluczową decyzją stało się przeniesienie produkcji oraz montażu do krajów o niższych kosztach pracy, takich jak Japonia, Tajwan, Korea Południowa i Hongkong. Stany Zjednoczone aktywnie wspierały ten proces. Wszystkie te kraje były sojusznikami lub partnerami U S A, a inwestowanie w ich gospodarki było sposobem na wzmocnienie więzi i stabilizację regionu. Jednocześnie amerykański rząd wprowadził ścisłe zakazy eksportu technologii do swoich rywali, Związku Radzieckiego i Chin. Miało to na celu utrzymanie ich w technologicznym zacofaniu. Rzeczywistość pokrywała się ze słowami Moore'a. Zaawansowane mikrochipy były znacznie lepsze niż poprzednie generacje. Pięcio- czy dziesięcioletnie opóźnienie w tej branży oznaczało bycie daleko w tyle za globalnym wyścigiem technologicznym. Jednak nie minęło wiele czasu, zanim te sojusznicze kraje zaczęły inwestować w swoje własne firmy produkujące mikrochipy. W latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych takie firmy jak Toshiba w Japonii oraz Samsung w Korei Południowej zaczęły projektować i produkować mikrochipy, które mogły konkurować z amerykańskimi. A kilka lat później tajwańska firma T S M C osiągnęła tak zaawansowany poziom w wytwarzaniu mikrochipów, że wiele amerykańskich firm przestało produkować je u siebie. Każdy kraj, który brał udział w produkcji mikroprocesorów, coraz bardziej polegał na międzynarodowych dostawach materiałów, oprogramowania i sprzętu niezbędnego do tworzenia coraz bardziej skomplikowanych układów. Podczas gdy Stany Zjednoczone i ich sojusznicy osiągali coraz większe sukcesy w rozwoju i produkcji mikrochipów, Chiny pozostawały w tyle.
Amerykańskie sankcje i blokady eksportowe, zwłaszcza w okresie zimnej wojny, skutecznie odcinały Chiny od dostępu do najnowszych technologii. W efekcie, w trakcie tej rywalizacji, Chiny nie były w stanie dotrzymać kroku innym krajom w dziedzinie mikroprocesorów. Sytuację pogarszały wewnętrzne problemy Chin. Pod rządami Mao Zedonga kraj zmagał się z wewnętrznymi turbulencjami politycznymi. Wielu wybitnych naukowców i inżynierów zostało zmuszonych do opuszczenia Chin, co dodatkowo opóźniło rozwój lokalnych technologii. W tym czasie Stany Zjednoczone i ich azjatyccy sojusznicy zbudowali solidne podstawy przemysłu mikroprocesorowego, a Chiny musiały dopiero rozpocząć nadrabianie zaległości. Wraz z końcem zimnej wojny sytuacja zaczęła się zmieniać. Stany Zjednoczone złagodziły swoje restrykcje dotyczące eksportu technologii do Chin, a oba kraje nawiązały bardziej przyjazne relacje handlowe. Wykorzystując nową okazję, Chiny zaczęły przyciągać międzynarodowe firmy technologiczne, oferując im korzystne warunki do przenoszenia swoich zakładów montażowych na chińskie terytorium. Do dwutysięcznego roku Chiny zdominowały końcowy etap łańcucha dostaw w sektorze technologii, montaż mikrochipów. Jednak mimo tych sukcesów nadal brakowało im możliwości samodzielnego projektowania i produkcji najbardziej zaawansowanych procesorów. To właśnie te najnowsze technologie pozostawały poza ich zasięgiem, co oznaczało, że Chiny wciąż były uzależnione od importu z zagranicy, od geopolitycznych rywali. Chiński rząd, zaniepokojony tym faktem, dokładnie przeanalizował cały globalny łańcuch dostaw technologii. Wnioski były niepokojące. Ekosystem technologiczny opierał się na fundamentach, które były kontrolowane przez inne mocarstwa, co stanowiło poważne ryzyko dla bezpieczeństwa narodowego. Był to problem, który chińscy przywódcy uznali za strategiczne zagrożenie, którego nie mogli dłużej ignorować. Rząd Chin postanowił zainwestować miliardy dolarów w rozwój krajowego przemysłu mikrochipów. Celem było stworzenie rodzimego łańcucha dostaw, który mógłby działać w pełni, niezależnie od zagranicznych technologii. Pierwszy mikroprocesor miał cztery tranzystory, ten około sto czternaście miliardów. Zaawansowane mikroprocesory to przyszłość. Ich potężne możliwości obliczeniowe mają zastosowanie zarówno w komercyjnych produktach, jak i w nowoczesnych systemach militarnych, które decydują o przyszłości bezpieczeństwa narodowego. Jedynie kilka firm na świecie posiada wiedzę i technologię, aby te chipy projektować i produkować. I żadna z tych firm nie znajduje się w Chinach. Na samym początku łańcucha dostaw zaledwie trzy amerykańskie firmy kontrolują oprogramowanie potrzebne do projektowania zaawansowanych mikrochipów. Następnie przekształcenie tych projektów w rzeczywiste chipy wymaga specjalistycznej maszyny produkowanej przez jedną firmę, A S M L, z siedzibą w Holandii.
Maszyna ta jest kluczowa dla produkcji najbardziej zaawansowanych procesorów, a jej działanie opiera się na technologii dostępnej wyłącznie w Stanach Zjednoczonych. Na końcu jedynie firmy w Tajwanie i Korei Południowej są w stanie wytwarzać te najbardziej zaawansowane układy. Te elementy łańcucha dostaw tworzą tak zwane wąskie gardła, kluczowe punkty, od których zależy cały proces produkcji najnowszych mikrochipów. I to właśnie w tych newralgicznych punktach Chiny były całkowicie zależne od zagranicznych dostawców. Wróćmy do tematu inżyniera z A S M L. Zdobycie technologii, które posiadała tylko holenderska firma, było kluczowe, aby Chiny mogły uniezależnić się od zagranicznych dostawców. W dwa tysiące dziewiętnastym roku, gdy amerykańskie organy ścigania wydały nakaz aresztowania Zongchanga Yu, okazało się, że ten zniknął z kraju. Wkrótce pojawił się w Chinach jako C E O swojej nowej firmy, która zaczęła odnosić sukcesy dzięki technologiom podobnym do tych, które A S M L chroniło jako swoją własność intelektualną. Dzięki wsparciu chińskiego rządu jego firma rosła w siłę, a sytuacja Yu była tylko jednym z wielu przypadków, które pokazywały, jak Chiny starały się zniwelować swoją zależność od zagranicznych technologii. Te działania wywołały zdecydowaną odpowiedź ze strony Stanów Zjednoczonych i ich sojuszników, którzy zaczęli postrzegać chińskie inwestycje w rodzimy sektor technologiczny jako zagrożenie nie tylko dla globalnej konkurencji, ale przede wszystkim dla strategicznego bezpieczeństwa. W obliczu rosnących obaw, iż Chiny mogą wykorzystać przejęte technologie do zdominowania rynku półprzewodników, rywalizacja nabrała nowego wymiaru. Stawką stała się nie tylko przewaga ekonomiczna, ale także kontrola nad kluczowymi technologiami, które zdefiniują przyszłość światowego porządku i bezpieczeństwa. W dwa tysiące osiemnastym roku administracja prezydenta Donalda Trumpa podjęła pierwsze kroki, aby zablokować dostęp Chin do amerykańskich technologii. Najpierw wprowadzono zakaz sprzedaży komponentów technologicznych chińskiej firmie Z T E, a wkrótce potem na celowniku znalazł się gigant technologiczny Huawei. Obie firmy, będące kluczowymi graczami w chińskim przemyśle technologicznym, poniosły ogromne straty, a Z T E stanęła na granicy bankructwa. Był to jasny sygnał, że Stany Zjednoczone nie zamierzają dłużej tolerować działań, które mogłyby zagrozić ich przewadze w sektorze półprzewodników. Kiedy prezydent Joe Biden objął urząd, jego administracja kontynuowała agresywną politykę technologiczną wobec Chin. Wprowadzono nowe restrykcje, które blokowały dostęp do amerykańskich mikrochipów, a także oprogramowania i sprzętu niezbędnego do ich produkcji. Zakaz ten dotyczył również globalnych podmiotów, które korzystały z amerykańskiej technologii. Jednocześnie amerykański rząd podjął kroki mające na celu wzmocnienie krajowej produkcji mikrochipów.
Ogromne środki finansowe zostały przeznaczone na wsparcie amerykańskich firm technologicznych, a największy na świecie producent mikroprocesorów, tajwańska firma T S M C, zgodziła się na budowę fabryk w Stanach Zjednoczonych. Był to wyraźny sygnał, że U S A zamierzają utrzymać swoją przewagę w tym wyścigu w przyszłość technologii. Taiwan Semiconductor Manufacturing Company to największy na świecie producent mikroprocesorów, sześćdziesiąt trzy procent rynku oraz ponad dziewięćdziesiąt procent w kategorii zaawansowanych technologicznie chipów, które są wykorzystywane w najnowocześniejszych urządzeniach i systemach. Zarówno Stany Zjednoczone, jak i Chiny zdają sobie sprawę, że kontrola nad tajwańskim przemysłem półprzewodników oznacza strategiczną przewagę w globalnym wyścigu technologicznym. Dlatego Tajwan stał się jednym z najważniejszych punktów zapalnych we wzajemnych relacjach między tymi dwoma mocarstwami. Dla Chin, które od lat postrzegają Tajwan jako swoją zbuntowaną prowincję, kontrola nad wyspą byłaby nie tylko kwestią polityczną, ale również kluczowym elementem w walce o dominację technologiczną. Z kolei dla Stanów Zjednoczonych Tajwan jest nie tylko ważnym partnerem handlowym, ale także nieodzownym elementem globalnego łańcucha dostaw mikrochipów. Właśnie dlatego U S A złożyły wyraźne zobowiązania do obrony wyspy przed potencjalną chińską inwazją, zdając sobie sprawę, że utrata dostępu do zaawansowanych technologii produkowanych na Tajwanie mogłaby poważnie osłabić ich pozycję w globalnym wyścigu technologicznym. Jednakże wprowadzenie amerykańskich kontroli eksportowych postawiło tajwańskie firmy, takie jak T S M C, w trudnej sytuacji. Musiały one wybierać między kontynuowaniem współpracy z Chinami, największym rynkiem konsumenckim, a dostosowaniem się do wymogów U S A, które naciskały na ograniczenie sprzedaży zaawansowanych mikrochipów do Chin. Decyzja Tajwanu o podporządkowaniu się amerykańskim regulacjom pokazała, że wyspa stawia na partnerstwo z U S A, choć takie kroki mogą wpłynąć na pogorszenie relacji z Chinami. Wyspa stała się kluczowym punktem, od którego zależą przyszłe losy nie tylko przemysłu półprzewodników, ale także geopolitycznej równowagi na świecie. Technologiczna zimna wojna. Dziękujemy za obejrzenie. Zachęcamy do pozostawienia swojej opinii w komentarzu i subskrypcji naszego kanału.